Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkie znaki trygonu powietrza. Zapraszam do czytania tygodniowego, Kotwica tygodnia. Słuchajcie, na ten tydzień bez owijania w bawełnę, wersja standardowa z uwagi na temperaturkę i upał i po prostu troszeczkę skracamy. Zaczynamy, moje drogie znaki trygonu powietrza. Czasówkę znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynam od bliźniąt. Mhm. Drogi bliźniaku, u Ciebie pokazuje się taka energia, e, która powinna być troszkę dla Ciebie katalizatorem do przebudzenia, mm, odbudowaniem czegoś na nowo. E, nazwijmy to, wiesz, e, moment przełomowy, często wymagający, tak to określę, ale prowadzący do prawdy, do autentyczności, do tego, żeby otworzyć przestrzeń, no właśnie do wzrostu. I to Cię tutaj jakby trzyma, to się pokazuje u Ciebie. Zobaczmy, co za tym stoi. Nie ma co odkładać czegoś na później albo trzymać się nieaktualnego systemu przekonań własnych, tak? No właśnie, nie odkładaj czegoś na później. I mamy tutaj energię rycerza buław i później cesarzowej e, i królowej kielichów. No tak się nam tu pokazało, słuchaj. Nagła zmiana, jakieś okoliczności, e, za długo coś odkładałeś na później, trzymałeś się czegoś zbyt mocno, zbyt długo. Karty na przyszły tydzień dla... Sprawdź sobie ascendent, bo karty na przyszły tydzień dla Ciebie e, podpowiadają, że już czas ruszyć do, do przodu z pewnością siebie, e, z całą charyzmą, którą posiadasz, podjąć konkretne działania w celu, że tak powiem, realizacji czegoś, co jest dla Ciebie istotne w życiu, ufać swoim instynktom, działać w sposób skoncentrowany, z namiętnością, z odwagą, ale również z empatią, dbając o własne dobre samopoczucie, nie zapominać o sobie, dbasz o innych, super, ale też zadbaj o siebie po prostu w tej całej sytuacji, ufaj swoim instynktom, swojej intuicji, tego rodzaju informacja się pokazuje. No, jest pewna, jest pewna sytuacja, która w przyszłym tygodniu będzie trochę, mam nadzieję, taką, takim sygnałem ostrzegawczym, że już nie ma co odkładać czegoś na później. Trzeba w końcu sprawy przeorganizować, ruszyć z miejsca, podjąć działanie i y, zrobienie konkretnych ruchów w stronę, żeby właśnie te natychmiastowe w gruncie rzeczy, y, podyktowane instynktem i intuicją działanie podjąć, pokazuje się dla Ciebie jako istotne. Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz, moje drogie wagi.
Moje drogie wagi. Moje drogie wagi. Czekajcie chwilę. Zobaczmy, kotwica tygodnia dla Was. Okej, jest jakiś powód do radości. Coś, co powoduje, że masz co celebrować, jest jakiś spokój, bardzo fajna energia, jesteś zadowolony z życia osobistego najprawdopodobniej, bo to najczęściej oznacza życie osobiste. Dobre wiadomości związane z domem, mieszkaniem, z nieruchomością, fajne energie związane na przykład z remontami, z odnową pewnych rzeczy, nie? Ale ogólnie pokazuje się dla Ciebie w kotwicy tygodnia energia z gatunku radości świętowania i yy, masz się z czego cieszyć i to troszkę taka informacja. Zobaczmy, co za tym idzie, może jakiś przełom. Podejmiesz zdecydowaną decyzję, zdecydowaną decyzję. Podejmiesz bardzo konkretną decyzję i to będzie w punkt. I to będzie w punkt. Jest tu zwycięstwo za tym. E, I rozsądek zdrowy. No, droga wago, to może być również zawodowe. W każdym bądź razie pokazuje się u Ciebie mm, jako ważne doprowadzenie do spraw w taki sposób, żeby było się z czego cieszyć, bo masz się z czego cieszyć. Jest tu ewidentnie e, jakby mm, coś, co powoduje, że twój spokój i zadowolenie w życiu osobistym wzrasta. Ok? Um, a jeśli nie wzrasta, to w przyszłym tygodniu zastanów się, jak mogłoby wzrosnąć, co mógłbyś, mogłabyś zrobić, żeby wzrosło. I przedziwne jest to, że ma to związek z jakimiś finansami bądź z pracą. Okay? To jest dla części z Was. Ja to raczej czuję, że jest waga, która podejmuje konkretną decyzję, um, trochę asekuracyjnie, ale wychodzi ci to na dobre, dosłownie. Um, Wydaje mi się również, że ma to związek z jakimś praktycznym podejściem do spraw, z bardzo mądrym i przemyślane, przemyślanym, przemyślanym zarządzaniem yy, tym, czym dysponujesz. Bardzo dobrze pokazują się decyzje zawodowe, idąc dalej. Decyzje, decyzje zawodowe jako yy, mądrze, yy, że tak powiem, przeanalizowane, dlatego że ono przynosi, one przynoszą ci uznanie. One przynoszą ci zwycięstwo. Wiesz, że podjąłeś mądrą, słuszną decyzję. No i tyle. I za tym idziesz. I taka jest dla ciebie kotwica tygodnia. Jest też waga, która ma pomysł na siebie lub pomysł, że tak powiem, zawodowy. Jest to coś nowego najprawdopodobniej. Jest to coś, co uważam ja osobiście za, um, no wiesz co, trochę przełomowe? Przełomowe.
I to też doprowadzi do, do, tutaj do tego, że będziesz zadowolony, będziesz zadowolona, czyli wdrażanie tej przełomowej decyzji. Jest też waga, która e, bardzo jasno wyraża swoje myśli w sposób bardzo bezpośredni. E, dlaczego? Żeby na przykład, e, wiesz, działać z jasnością, pomóc komuś odzyskać jasność w jakiejś konkretnej sytuacji. E, I to też wychodzi na dobre, zatem też idzie zwycięstwo. Jeśli jest waga, która planuje zmiany w zakresie miejsca do życia i brakowało ci, to chciałam ci powiedzieć, że na wszystko ci wystarczy tylko. Może nie będzie nie wiadomo jak, ale na wszystko ci wystarczy. E, ogólnie pokazuje się taka energia, wystarczy mi na wszystko. Tak sobie to po, poukładam, zorganizuję, e, poprzestawiam jak trzeba, e, że, że tak powiem, wystarczy. Będzie enough, nie? To jest troszkę tak. Sprawdźcie sobie ascendent. Bardzo Wam dziękuję. I teraz zapraszam wodniki. Moje drogie wodniki, kotwica tygodnia dla Was. Wybrać, do, wybrać drogę właściwą, ok, lub postawić pierwsze kroki, e, gdzie tutaj mamy świat w dłoniach, czyli to jakby ten kolejny krok, pierwszy krok albo kolejny krok, albo ta droga, którą wybieramy, ma nas przybliżyć tutaj do tego spełnienia, prawda? Świat, spełnienie, e, integracja, zakończenie jakiejś sytuacji, więc e, tu jest wybór. Podejmuj decyzję tak, żeby to, co robisz, to, co będziesz robił, to, co zaczynasz robić, to, co jakby te kroki mają doprowadzić do spełnienia, do zakończenia jakiejś sytuacji. I to jest kotwica tygodnia, że tak powiem, dla ciebie. Tego warto się trzymać. Co za tym idzie? Zobaczmy, co za tym idzie. Same dobre rzeczy. Znaczy przede wszystkim, jeśli chodzi o to, jakby to karty ci sugerują, żebyś zwrócił uwagę na swoje potrzeby finansowe również, na swoją reputację być może dla części z Was, na to, że chcesz podjąć decyzję, podjąć kroki, które pomogą ci zapanować lepiej nad jakąś sytuacją, zaplanować coś i po prostu ten plan wdrożyć później w życie, wyjść trochę na pozycję lidera w jakiejś konkretnej sytuacji, sytuacji przejąć rolę lidera, zadbać o otoczenie, w którym, w którym mamy ludzi z gatunku żyli długo i szczęśliwie, a przynajmniej jest nam miło, wygodnie i możemy, że tak powiem, z nadzieją patrzeć w przyszłość. Takie decyzje i takie kroki należy podejmować w przyszłym tygodniu. To ci karta sugeruje.
Bo w dwóch buławach, a to jest jakby ta główna energia, może być tak, że um, będziesz miał jakiś wybór, drogi wodniku, e, będą jakieś dwie alternatywy, będą jakieś dwie tutaj opcje, e, możesz się zastanawiać, a którą wybrać, a która by była dla mnie bardziej, e, bardziej korzystna i tak dalej, prawda? No więc zaplanuj wszystko, bo musisz, znaczy nic nie musisz, musisz to, co ty wiesz, że musisz, ale chodzi o to, żebyś wybierał to, co po chwili refleksji, e, dłuższej lub krótszej, uznasz za stosowne dla siebie, ponieważ będzie spójne z twoim kierunkiem życia i tego, czy, czego pragniesz tutaj. To jest troszkę tak. Jeśli je, może trzeba będzie wyjść poza strefę własnego komfortu bardzo konkretnie, bardzo konkretnie, ale to ci wyjdzie na dobre, dlatego że pokażesz się jako osoba, która ma poczucie kontroli, stabilności, e, no i taki, powiedziałabym, jakiejś odpowiedzialności. Okay? Takie informacje. Bardzo Wam dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia.